Właściciel pracowni i Muzeum Witraży Intek Art Sławomir Intek na toruńskiej Starówce pracuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, tworząc unikatowe prace ze szkła. Od lat kontynuuje techniki i metody dawnych mistrzów toruńskiego rzemiosła witrażowego. Prace, które wyszły spod jego ręki, to przedmioty wyposażenia wnętrz, szklane gadżety, ale również wyroby artystyczne.
Jest to miniatura witraża, który już funkcjonuje w kościele błogosławionego Frojlichowskiego i jestem szczęśliwym człowiekiem, że mogę realizować te witraże. Ukończyliśmy cztery, jeszcze dwa będą realizowane.
Prace toruńskiego rzemieślnika i efekty działań konserwatorskich można oglądać w kraju i za granicą. W skład pracowni przy ulicy Szewskiej wchodzi także Muzeum Witraży, w którym można poznawać tajniki średniowiecznego warsztatu. W muzeum gości dzieci, młodzież i dorosłych, którym przekazuje swoją pasję do tej zanikającej profesji.
Pracownia witraży, która działa od dwudziestu siedmiu lat, dofinansowuje, wspomaga, pokrywa koszty funkcjonowania tego muzeum, które jest mikromuzeum, tym niemniej popularyzuje ciekawą dziedzinę wiedzy, sztuki, która zanika w zasadzie we współczesnych czasach, a trzeba też komuś to przekazać.